Nauka i szkolnictwo wyższe są obecnie w centrum zachodzących w Europie i w Polsce przemian. Życie społeczne i gospodarka oparta na wiedzy potrzebują wykształconych profesjonalistów, gotowych do twórczego rozwiązywania problemów i efektywnej pracy. Dlatego też kluczowym zagadnieniem stało się zbliżenie uczelni do rynku pracy oraz dostosowanie kształcenia studentów do jego wymogów. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego osiągnęło ten cel między innymi poprzez wdrożenie programu pilotażowego dla uczelni prowadzących kierunki o profilu praktycznym.
Jesteśmy w tej chwili w sytuacji, gdzie przybywa dyskusji o gospodarce. Ja cieszę się, że Konstytucja dla nauki przewidziała szereg rozwiązań niejako intuicyjnie, które dzisiaj okazują się bardzo przydatne. Program praktyk dla państwowych wyższych szkół zawodowych to jest program, który w tym roku dobiega w tej pierwszej edycji do końca, także jesteśmy już w fazie pierwszych podsumowań, wyciągania wniosku. Sześciomiesięczne praktyki pozwalają rzeczywiście na taki ściślejszy związek uczelni z przedsiębiorcami, na takie wdrożenie bardzo praktyczne studentów. No i jest to duży program, ponieważ w tym programie uczestniczy siedem tysięcy studentów.
Teraz to jest naprawdę nauka zawodu i każdy kierunek, którego my tutaj nauczamy, w ramach którego kształcimy studentów, ma system praktyk. Uczelnie akademickie, które przygotowują do zawodu, a nie mają tych praktyk, to absolwenci stykają się z tym problemem, że idą do zakładu pracy, do tej przestrzeni zewnętrznej i okazuje się, że tam są inne wymagania niż te umiejętności, jakie oni zdobyli podczas kształcenia akademickiego. A jak student wchodzi w tę przestrzeń profesjonalną, zawodową już na drugim roku studiów, to on zdobywa tam to coś, czego nie byłoby, gdyby uczelnia ściśle z zakładem pracy nie współpracowała.
Powiązanie studentów ze środowiskiem pracy jest sposobem na zrealizowanie ważnej części procesu kształcenia, jakim jest przygotowywanie młodych ludzi do dobrego wykonywania zawodu. Umożliwia im zdobywanie nowych umiejętności, a jednocześnie rozwija kompetencje społeczne.
Z krośnieńską uczelnią współpracujemy od lat i stworzyliśmy nową specjalność na kierunku mechanika i budowa maszyn i to jest specjalność projektowanie i wytwarzanie w środowisku wirtualnym. Wspólnie pracujemy na jednym modelu, projektując i wytwarzając wyroby. Jest to obopólna korzyść z jednej strony dla studenta, dlatego że student ma możliwość pracy na najnowocześniejszym narzędziu do projektowania, z drugiej strony ma możliwość praktycznej nauki zawodu. Z kolei dla pracodawcy jest ta możliwość, że no na wczesnym etapie ma wpływ na kształcenie studenta, na przygotowanie studenta do konkretnie wykonywanej pracy.
Praktyki zaczynają się na drugim roku studiów. Są to praktyki obowiązkowe. Przyjeżdżamy tutaj, odbywamy wstępne oprowadzenie po fabryce, po całym zakładzie. Następnie przechodzimy do różnych działów, między innymi tutaj nasza specjalizacja przechodzi do działu konstrukcyjnego, gdzie mamy możliwość współpracy z pracownikami, którzy pokazują nam cały proces projektowania, cały proces produkcyjny następnie. Po czym możemy nawet sami usiąść i spróbować swoich sił przed tymi programami.
Dzięki praktykom jesteśmy w stanie zapoznać się z tymi różnymi programami, w ogóle z tym, jak działa taka wielka firma, zobaczyć, na co patrzą przyszli nasi pracodawcy, jak, w jaki sposób szkolić się, żebyśmy byli dla nich bardziej wartościowi. Dzięki tym praktykom nie jesteśmy rzuceni tak na głęboką wodę, tylko mamy już trochę doświadczenia, przez to to wszystko jest jakieś takie bardziej płynne.
Możemy na podstawie tych praktyk powiedzieć, że pewne właśnie doświadczenia wspólne zaowocowały tym, że studenci mają gwarantowane miejsce pracy w tychże przedsiębiorstwach i przedsiębiorcy mówią nareszcie, bo mówią, przychodzili studenci, musieliśmy najpierw po swojemu pokazywać zakład, szkolić, a tak są pełnowartościowymi pracownikami. Oni też to wiedzą, jako studenci są rzeczywiście bardzo usatysfakcjonowani. No też jest odpowiedź, czy rzeczywiście to przedsiębiorstwo jest tym docelowym, czy trzeba wiedzę uzupełnić, czy trzeba jeszcze gdzieś tam w końcówce popracować nad rozbudową tego swojego doświadczenia młodego, naukowego, ale w powiązaniu z przemysłem.
Praktyka zawodowa połączona z praktyczną pracą dyplomową umożliwia studentom efektywne przygotowanie do wejścia na rynek pracy. Równocześnie sprzyja współpracy uczelni z przedsiębiorstwami zarówno w wymiarze dydaktycznym, jak i badawczym.
Te nowoczesne laboratoria służą także wsparciu regionalnych przedsiębiorców. To tutaj współpracujemy z nimi, dokonując tak naprawdę, spełniając ich oczekiwania, rozwiązując niejako ich problemy. Przedsiębiorstwa w dzisiejszych czasach są oparte o nowoczesne technologie, o nowoczesne urządzenia, przemysł cztery zero.
Aby móc kształcić adekwatnie do potrzeb studentów, musimy posiadać analogiczny sprzęt, w którym studenci realizują zajęcia w trakcie praktyk, warsztatów, ale także w ramach kół naukowych.
Dzięki temu w naszym instytucie powstają nowe kierunki. W tym roku nasza uczelnia opuszczą pierwsi magistrzy inżynierowie kierunku inżynieria produkcji. Ten kierunek powstał stricte na potrzeby naszego lokalnego rynku pracy. Rozmowy z opiekunami praktyk, z dyrektorami w firmach spowodowały, że taki kierunek powstał, a od października powstaje nowy inżynierski, automatyka i robotyka, który cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród naszych lokalnych przedsiębiorców.
Studenci praktycznie w każdym roku studiów muszą odbyć praktyki studenckie, wysyłani są właśnie do tych okolicznych firm i przychodzą z dużym, bardzo dużym doświadczeniem, i które, które przekłada się na te, te efekty naszej, naszej pracy. Owocem tego jest stojący za mną bolid startujący w zawodach Shell Eco Marathon. Są to zawody, których celem przejechanie jest jak największej ilości kilometrów na jednym litrze etanolu. W naszym przypadku udało się przejechać siedemset czterdzieści dziewięć kilometrów. Jest to, można powiedzieć, drugi wynik w Polsce.
Dzięki programowi studiów stworzonemu wspólnie z przedsiębiorstwami, student objęty zawodowymi praktykami studenckimi nie tylko zdobywa szeroką wiedzę teoretyczną oraz doświadczenie praktyczne, ale może również rozwijać swoje pasje i uczyć się pracy zespołowej. A same praktyki nie są już tylko przykrym obowiązkiem, bo zazwyczaj wpisują się w spektrum zainteresowań studenta i mają atrakcyjną formę.
Nie pracowałem samodzielnie przy tych praktykach i przy stronie, jak i tutaj przy platformie e-learningowej, tylko pracowałem tutaj ze znajomymi, którzy studiują razem ze mną i to bardzo się podoba, ponieważ dzięki temu rozwijamy swoje umiejętności oraz poznajemy nowe osoby. Między innymi tutaj e, założyliśmy na naszej uczelni salę e-sportową i w ramach tej sali stworzyliśmy już dwie edycje turnieju e-sportowego dla młodych ludzi, ponieważ e-sport bardzo prężnie się rozwija te obecnie na rynku polskim, więc coraz więcej jest chętnych osób, jak i drużyn do udziału właśnie w takich turniejach.
Studia praktyczne są przygotowywane w porozumieniu ze środowiskiem gospodarczym i muszą odpowiednio reagować na zmieniające się potrzeby rynku. Mając na uwadze rozwój współpracy z przedsiębiorstwami, uczelnie o profilu zawodowym inwestują w specjalistyczne laboratoria i pracownie. Poszerzają również swoją ofertę o nietypowe kierunki studiów, takie jak produkcja i bezpieczeństwo żywności czy zielarstwo.
Jeżeli chodzi o kierunek zielarstwo, mamy trzy specjalizacje. Jedną z nich jest specjalizacja uprawowa, czyli typowo uczymy się, jak w sposób ekologiczny uprawiać zioła lecznicze, przyprawowe. Jestem bardzo zadowolona z faktu, iż możemy w sposób praktyczny poznać dziedzinę, którą studiujemy, począwszy od siewu, poprzez poszczególne fazy rozwoju, aż po zbiór, no i to, co możemy później z tym surowcem zrobić.
Praktyki na tym polu doświadczalnym ułatwiają nam uprawę tych ziół. Wiemy, na jakiej glebie musimy je zasadzić, żeby mieć dobry, doskonały plon. Jak wyhodujemy własną roślinę, to czujemy ten dreszczyk emocji, tę tą radość z tego, że wyrosła z tego nasiona, co wrzuciliśmy do ziemi, że możemy to zebrać i wykorzystać na dowolny sposób, żeby pomóc sobie albo rodzinie, albo także innym ludziom.
Najważniejszymi kryteriami stosowanymi przez pracodawców przy zatrudnianiu absolwentów uczelni są ich kompetencje osobiste i interpersonalne. Nie mniej istotne są posiadane umiejętności oraz wiedza. W przypadku pielęgniarstwa doświadczenie zdobyte jeszcze przed rozpoczęciem praktyk zawodowych ma kluczowe znaczenie. Stąd też na uczelniach zawodowych powstają centra symulacji medycznej z salami o wysokiej wierności.
Uczymy się tutaj właśnie, że możemy stworzyć taką realną sytuację, która mogłaby się odbyć w dyżurce bądź na oddziale w szpitalu w różnych stanach zagrożenia życia pacjenta i wtedy uczymy się reagować, uczymy się podawać leki, opieki nad pacjentem, jak prawidłowo wykonywać techniki pielęgnacyjne, jak prawidłowo zakładać welflon, podłączać kroplówkę. Tutaj nasza uczelnia daje nam duże pole do popisu. Możemy mieć praktyki w podstawowej opiece zdrowotnej, w placówkach zdrowia, na różnych oddziałach, także na drugim roku dopiero przeszłyśmy tylko przez połowę z nich, jeszcze czeka na nas druga połowa. Jeszcze odnajdujemy taki swój własny oddział wymarzony, na którym chciałybyśmy zostać i kończyć swoją tak jakby edukację dalej na studiach magisterskich. No i już oczywiście zacząć pracować.
Mogę powiedzieć, że nie było problemu właśnie w znalezieniu partnerów, a y, takie pozytywne sygnały już po realizacji tych praktyk myślę, że otworzą dużo szerzej drzwi właśnie do tego typu kontaktów. Nie chodzi tylko o taki czysty biznes, przemysł, również trafiają właśnie w tym trybie studenci do innych podmiotów. No i myślę, że też efekty tych prac są bardzo obiecujące. Na tej podstawie myślę, będziemy łatwiej mogli formułować kolejne programy już na trwałe, wprowadzając pewne rozwiązania dotyczące praktyk studenckich.